Święta Bożego Narodzenia to radosny czas, jednak nie dla tych, którzy potrzebują pomocy w szpitalu powiatowym w Lublińcu, bo ten zawiesza swoje oddziały.
Szpital powiatowy w Lublińcu jest kolejnym, gdzie zamykane są oddziały. Oddział intensywnej opieki medycznej, oddział ginekologiczno-położniczy. No, zdrowie pacjentów dla Donalda Tuska przestaje się liczyć. Dzisiaj w tym systemie, który stworzył Donald Tusk, brakuje pieniędzy zarówno już w Narodowym Funduszu Zdrowia, jak i w samych jednostkach samorządu terytorialnego, które są organami prowadzącymi dla tych szpitali.
Wcześniej informowaliśmy o powiatowym szpitalu w Sochaczewie, który wstrzymał przyjęcia na zabiegi i badania planowane. Narodowy Fundusz Zdrowia rozpoczął wypłatę należności dopiero za drugi kwartał, co zmusiło dyrektora szpitala do tej dramatycznej decyzji. Takich przykładów jest znacznie więcej.
Opowiada się, że jest dobrze, tylko na tym tracą pacjenci, którzy dostają telefony o tym, że w tym roku już nie będzie zabiegu, bo nie ma pieniędzy, oddziały są zamykane. I równocześnie ci sami sprzedawcy iluzji opowiadają, że wszystkiemu winni są lekarze.
Donald Tusk dalej brnie w propagandę sukcesu, jak choćby z chwaleniem się rzekomym dotrzymaniem słowa w sprawie cen paliw.
Paliwo po pięć osiemnaście. Mogę być winny grosika?
Jednak użytkownicy mediów społecznościowych szybko zweryfikowali wpis premiera.
Bzdura! Dzisiaj tankowałem.
Chłop się chyba z choinki urwał.
Ta.
Oczywiście ci, którzy nie zgadzają się z premierem, muszą być przeciwko niemu, co wyraził w swoim wpisie.
Wczoraj pisowcy podnieśli krzyk, że pięć osiemnaście to fake. No to spadło jeszcze bardziej. Zdjęcie przysłano dzisiaj z Lubieszyna.
Na wielu stacjach rzeczywiście można znaleźć i piątkę, jedynkę i dziewiątkę, tylko nie jest to pięć dziewiętnaście, a pięć dziewięćdziesiąt jeden. Tak. Chyba się poprzestawiały tam cyferki premierowi, no.
Zdecydowanie cena benzyny na stacji benzynowej zależna jest od kilku czynników. Od wydobycia ropy naftowej, od ilości tego wydobycia. Zależna jest od dostarczy, ceny dostarczenia. Jest jeden, jest kilka aspektów, na które pan premier Donald Tusk i właściwie koalicja trzynastego grudnia mogłaby wpłynąć, mianowicie kwestia podatków.
W tej materii rząd Donalda Tuska nie zawiódł, bo opłata paliwowa idzie w górę.
Donald Tusk odkleił się od rzeczywistości. On już jest nie tylko premierem polskiej biedy, ale przede wszystkim premierem Bajeru. Bajeru, który mocno odstaje od rzeczywistości zwykłych Polaków i on ma szeroko oczy zamknięte, jeszcze bardziej uszy, ale buzię pełną frazesów.
Podobnie politycy jego ugrupowania. Świetnym przykładem jest tutaj Kinga Gajewska, która złożyła życzenia świąteczne.
Szanowni Państwo, z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Państwu spokoju, ciepła, rodzinnych spotkań oraz nadziei na lepsze jutro.
Nadziei na lepsze jutro, życzy posłanka koalicji rządzącej, a politycy opozycji odpowiadają.
Droga pani poseł, my też liczymy na Dobry, lepszy nowy rok, gorszego od tego, który teraz mija, wydawać by się mogło, już nie będzie, ale tylko wtedy, jeżeli państwo przestaniecie zarządzać takimi obszarami jak obszar służby zdrowia, jak obszar gospodarki, jak obszar państwa polskiego. Naprawdę to wtedy będą święta pełne radości, miłości, pokoju i spokoju przede wszystkim.
Oni nie rządzą, tylko oni zarządzają tą iluzją. Iluzją dobroci, iluzją tego, że jest tanio, iluzją tego, że służba zdrowia działa, iluzją tego, że gospodarka ma się dobrze. A gospodarka nie ma się dobrze, bo ceny energii za chwileczkę, za kilka dni od nowego roku znowu pójdą w górę.
Gospodarka nie ma się najlepiej, czego najlepszym przykładem jest prawie trzystumiliardowa dziura budżetowa. To oznacza, że nawet jeśli państwo nie zapożyczyli się na te święta, to w waszym imieniu zrobił to rząd Donalda Tuska.